Zaczniemy od piękna. Dla pana doktora, jaki jest ideał pięknej kobiety? Czy możemy mówić o czymś takim, oczywiście z punktu widzenia lekarskiego?
Każda kobieta jest idealna i lekarz jedynie może pomóc kobiecie w tym, aby po prostu poczuła się lepiej, poczuła się w pewnych okresach swojego życia, czy, czy nawet pór roku odpowiednio dobrze. To znaczy, jeżeli mamy okres zimowy, jesteśmy po, po intensywnym okresie letnim, letniego wypoczynku, warto pamiętać o tym, że trzeba po prostu przygotować się na, na okresy chłodniejsze, a jednocześnie dać odpocząć skórze po intensywnym wypoczynku letnim, po opalaniu, po um, korzystaniu z kąpieli wodnych.
A jakie są najlepsze zabiegi do stosowania w tej chwili na zimę, żeby przygotować jak najlepiej skórę?
W zależności od typu skóry powinniśmy postępować w ten sposób, że lekarz powinien indywidualnie, co podkreślam, dobierać różnego rodzaju zabiegi dla pacjentek. Oczywiście powinny wziąć pod uwagę typ skóry i dwa, również stan skóry, stan odżywienia, nawodnienia tkanek, tak aby po prostu czy zabiegi, czy preparaty, z których korzysta, były dobrze, prawidłowo dobrane dla danej osoby.
Obecnie stosowane wypełniacze mm, dają efekty bardzo naturalne, chociaż efektowne, ale co w momencie, kiedy pacjentka przychodzi i chce osiągnąć efekt przerysowany? W tej chwili bardzo modne, w pewnych grupach modne stały się bardzo duże usta czy dość wyraźnie zarysowane kości policzkowe. Czy lekarz powinien wykonać taki zabieg, czy raczej odradza się to pacjentce? Jak reagować?
Bardzo dobre pytanie. To jest problem, który nurtuje środowisko lekarzy medycyny estetycznej zajmujących się tym, tymi problemami. Między innymi Polskie Towarzystwo Medycyny Estetycznej i Anti-Aging proponuje lekarzom, aby w bardzo dokładnej, życzliwej oczywiście rozmowie wyjaśnili pacjentkom wszelkie za i przeciw tego typu postępowania. Oczywiście Tego typu efekt nie jest zalecany przez żadne towarzystwo naukowe zajmujące się medycyną estetyczną, zarówno w Polsce, jak i na świecie.
Ale czy zdarzał się panu doktorowi taki dylemat, gdzie pacjentka przychodzi, no przyczepiłam się tych ust rzeczywiście i wyraźnie żąda powiększania ust tak, żeby osiągnąć bardzo nienaturalny efekt, a ta świadomość pana doktora, że jeżeli pan odmówi, będąc w zgodzie z własnym ja, to pacjentka pójdzie do jakiegoś mało znanego gabinetu, nawet nie lekarza, i narażając własne zdrowie wykona taki zabieg. Co lepiej, czy pomóc, będąc pewnym, że ten zabieg nie zaszkodzi, chociaż estetycznie będzie gdzieś tam rażący, ale mimo wszystko będzie bezpieczny, bo wykonywany przez lekarza, czy po prostu definitywnie odmówić?
Jeżeli chodzi o moją osobę, ja definitywnie odmawiam wykonywania takich zabiegów. Uważam je po prostu za nienaturalne i niezgodne z normalnym, normalnym rysem człowieka. No, po prostu stoję na stanowisku takie, jak reprezentuje Polskie i Europejskie Towarzystwo Medycyny Estetycznej, że jeżeli chodzi o problem ust, powinny być one oczywiście jako wizytówka człowieka odpowiednio zadbane, powinny być naturalne i tym, w taki, taki, taka jest rola lekarzy, aby pomóc po prostu pacjentowi, kobiecie osiągnąć naturalny, dobry efekt, ale nigdy nie powinien to być efekt przerysowania, efekt karykaturalny.
Do środowiska lekarskiego wkradło się pragnienie, nie do wszystkich lekarzy oczywiście trzeba jasno podkreślić, ale wkradło się pragnienie bycia celebrytą. Czy pan doktor też chciałby być na tyle popularny?
Lekarze, co uważam, nie, nie są celebrytami. Lekarze są ludźmi, którzy niosą pomoc w różny sposób osobom potrzebującym. Natomiast wręcz uważam, że nawet nie powinni być celebrytami. Zresztą nawet trudno wymienić lekarzy, którzy byli celebrytami. Łatwiej powiedzieć nam, że jacyś lekarze byli politykami, czy są obecnie politykami, biorą udział aktywny w życiu społecznym, biorą udział w akcjach humanitarnych i temu podobnych rzeczach, ale lekarze nie powinni być celebrytami.
Jaki powinien być dobry lekarz?
Dobry, dobry lekarz to ta osoba, która ma duże poczucie potrzeby niesienia pomocy innym osobom, a jednocześnie swój charakter kształtuje i opiera o chociażby ideały przysięgi Hipokratesa czy kodeksu etyki lekarskiej. Słowa, które tam zawarte, powinny być dobrze przemyślane przez każdego lekarza i w praktyce codziennej po prostu powinien je stosować do siebie i do swoich pacjentów.